Kurs angielskiego dla wiecznie początkujących, dorosłych, który nie tylko przełamuje bariery przed mówieniem, ale sprawia, że świetnie spędzasz czas w fajnym towarzystwie. Co to za kurs? Zanim Ci powiem, jak się nazywa, to przedstawię cztery powody, dla którego jest taki świetny. Po pierwsze, interakcja z innymi ludźmi. To daje dopaminę, uczy, jak spontanicznie reagować i prowadzić normalne rozmowy w życiu. Po drugie, motywacja i wsparcie. W grupie nie chcesz odstawać od pozostałych kursantów, a oni dadzą Ci dobre słowo, kiedy nadejdą trudne chwile w nauce. Po trzecie, personalizacja i natychmiastowa korekta. Nasi lektorzy zapewniają wyjaśnienia dostosowane do Ciebie, dzięki czemu lepiej zrozumiesz materiał gramatyczny albo jakieś inne zagadnienie. Po czwarte, mnóstwo okazji do mówienia. W Speaking Joy nie klepiemy podręcznika, tylko non-stop gadamy. Kurs Speaking Joy uczy mówić w kontekście wyjazdów i podróży na poziomie od całkowitego zera do poziomu A dwa. Na tym kursie się po prostu rozgadasz. Chcesz wiedzieć więcej? Czy to coś dla Ciebie? W takim razie wejdź na stronę skuteczni kropka pl ukośnik S J. S J to skrót od Speaking Joy. A skuteczni pisze się przez Q, bo to wyraz quality. Nie chcesz niczego zapamiętywać? Kliknij w bio, tam będzie link.